Staramy się patrzeć bardziej tu niż, niż, niż tam.
Dobrze, dobrze. A to taki kolor jest tak, będzie tak czarno-biały, czy nie?
Nie, nie, to generalnie kolor będzie taki. O.
Okej.
Korzystając z okazji, że jestem tutaj z Łukaszem Sajewskim na pierwszym obozie, bo to jest pierwszy obóz organizowany przez Marcina, który tutaj jest połączony M M A z treningami zapaśniczymi. No i to jest takie pierwsze wydarzenie, ale z okazji, że jesteśmy tutaj z Łukaszem, chciałem po prostu Wam przekazać, jak to wyglądało kiedyś z M M A, w jakiej formie Marcin i Łukasz zaczynali swoją przygodę z tym pięknym, wspaniałym sportem w mieszanych sztukach walki. Moja przygoda zupełnie inaczej się potoczyła. Miałem dziewiętnaście lat, jak zaczynałem na arenie zawodowej startować. Zaczynałem od początków takich amatorskich, jeździłem na zawody, jakieś tam eliminacje, a chłopaki byli tak wrzuceni trochę na głębszą wodę, wodę, tak mi się wydaje, bo tych zawodów troszkę było mniej organizowanych w waszych czasach. Kiedyś mieli panowie okazję też ze sobą walczyć. Łukasz zaraz dojdzie, bo zamula jeszcze w pokoju, ale zaraz dojdzie i dołączy do naszej rozmowy. Ale w tym czasie Marcin może opowiedzieć Wam, w jaki sposób ta jego kariera w M M A zaczynała się, bo wywodzi się też z parteru i piękne wkrętki, piękne skrętówki w Bellatorze, gdzie ja też byłem za mało lata, siedziałem przed telewizorem i oglądałem twój finał w Bellatorze. Eee, finalnie był przegrany, ale doświadczenie, które Marcin ma zdobyte przez te wszystkie lata, e, mogę teraz skorzystać i z nim sparować i ten poziom e, możemy podnosić swój, więc możesz tam opowiedzieć.
O kurde, zawiało.
Dzień dobry wszystkim, po mojej prawej stronie jest Łukasz Sajewski, którego doskonale e, znacie.
Siema.
Przyjechaliśmy do Marcina Helda do Tychów, gdzie razem będziemy dzisiaj e, trenować, sparować i przygotowywać się do naszych pojedynków. Marcin walczy w turnieju o milion dolarów. Ja przygotowuję się do swojej kolejnej walki, a Łukasz e, wjeżdża powolutku na coraz większe obroty, żeby w przyszłości znów zawitać do klatki. I po dzisiejszym e, porannym treningu jedziemy na obóz do Zakopanego. Siema.
Siemanko, siemanko.
Jedziemy, zostaniemy dzień durny.
Ja to prowadzę, później możemy założyć sobie rękawice do M M A, później będziemy robić jakieś takie luźne zadanióweczki, to one się przydają, przydadzą do technik, nie będą nam przeszkadzać, więc to jak powiem, to, to będziemy zakładać, a na razie jeszcze nie. To zaczniemy może od biegu w kółko.
Wczoraj przyjechaliśmy do Zakopanego, od razu pojechaliśmy na obiad, bezpośrednio z obiadu pojechaliśmy na salę, tutaj potrenować zapasy. Mega luźny trening wieczorny, a dzisiaj już zaczynamy tutaj część tą parterową z Marcinem Heldem. Dzisiaj już nie tylko technika, a jakieś zadanióweczki, a po treningu ustaliłem z Marcinem, że i z Łukaszem oczywiście, że chłopacy opowiedzą wam, jak to zaczynali swoją przygodę z M M A, kiedy zaczynali, jak te M M A wyglądało.
Wiadomo, że na pewno teraz wygląda to trochę inaczej, ale to nie jest tak, że kiedyś nie startowaliśmy w zawodach amatorskich. Ja też mam dwadzieścia pięć, jak kiedyś liczyłem, dwadzieścia pięć zero, taki rekord amatorski. Tylko że to trochę inaczej wyglądało. Teraz te walki amatorskie to są praktycznie niczym się nie różnią od walk zawodowych. Często są nawet bez kasków, w małych rękawicach.
Tak.
Rękawicach jedyna różnica jest taka, że zawodnicy nie dostają pieniędzy za walkę. No wtedy te walki amatorskie to były takie walki na turniejach. No tak, tak jak teraz jest, są, jest ta am-, amatorska liga M M A, tak, to też walczyłem w amatorskiej lidze M M A, była ta liga Shooto, e, kiedyś organizowana, w tym dużo startowałem.
Po, po jednej rundzie.
Więc no tam te walki się robiły, ale tak jak mówisz, to było właśnie, to była jedna runda tylko, e, w ochraniaczach na, e, znaczy w kasku, ochraniacze na piszczele, więc trochę inaczej to wyglądało.
Mhm.
E, no i tak, no.
No ale w tym, w tym w momencie, w którym zdecydowałeś z trenerem, e, że idziecie na zawodową ścieżkę, bo miałeś szesnaście lat, jak zacząłeś walczyć, to w dzisiejszych czasach to jest praktycznie bardzo mało prawdopodobieństwo, żeby taki młody zawodnik zawalczył.
No.
A ty już w tamtym czasie pomyślałeś,
Bo, wte-, bo wtedy nie było, bo wtedy nie było tych takich, tak jak mówię, takich pół, a, ama, półzawodowych tych walk właśnie, nie, no, jak ktoś chciał zawalczyć trzy rundy po pięć minut bez rękawic, to musiał walczyć w zawodowstwie.
to musiał już iść na zawodowo.
Teraz jak ktoś ma właśnie szesnaście lat, no to najpierw go trener puści właśnie na coś takiego i on też się będzie bił tak, be, bez kasku, yy, no, bez kasku, w małych rękawicach, bez ochraniacza na piszczele, yy, a w normalnym dystansie, no i, i, i to jest, to, to jest dobre i faktycznie, no tak jak ty mówisz, że miałeś tą karierę taką, że najpierw startowałeś w tych zawodach jakichś amatorskich coś, to jest ba-
I sprawdza się, czy, czy mu to się podoba, czy... Tak. Że tam były pierwsze, po, po jednej rundzie, ewentualnie z dogrywką.
powiem Ci, że to jest bardzo dobre i ja uważam, że każdy powinien tak zaczynać. Dużo, ale znam też zawodników takich, którzy od razu, od razu wchodzą właśnie w M M A, od razu zaczynają walczyć profesjonalnie e, i no i oczekują właśnie, że będą dostawać du- duże walki za dobre pieniądze, tak naprawdę nie, nie budując tego swojego nazwiska.
Wchodzą na...
No ja oprócz tego, że startowałem w tych zawodach właśnie w tych amatorskiej lidze M M A, w tych Shooto, to jeszcze dużo startowałem w zawodach brazylijskiego jiu-jitsu. Tak naprawdę, że jak ja zacząłem, miałem też szesnaście lat, zacząłem, miałem tą pierwszą swoją e, zawodową walkę, to nie byłem już jakąś bardzo anonimową postacią w tym środowisku, bo ludzie z brazylijskiego jiu-jitsu jiu-jitsu mnie znali, no.
Jiu-jitsu ci znali. Czyli miałeś mnóstwo walk w jiu-jitsu, tak jak ja też mnóstwo miałem walk w karate w tym moim początkowej karierze. To też nie zaczynałem od początku. No ale ta droga do Bellatora, pierwsze walki i właśnie Marcin Held w Bellatorze, w turnieju Bellatorze, który dochodzi do, do finałów. Miałeś dziewiętnaście lat wtedy, dobrze pamiętam?
Jak pierwszy raz doszedłem do finału, tak, chyba miałem dziewiętnaście lat.
dziewiętnaście? dziewiętnaście lat. Ja miałem dziewiętnaście lat, kiedy zaczynałem swoją przygodę ze sportami walki w zawodowym sporcie.
E... No ale wcześniej karate też robiłeś, tak?
Ale karate też robiłem wcześniej.
Dokładnie, no. Więc co, więc co nie można powiedzieć, że no z, z M M A jakby zacząłeś przygodę.
Tak, no ale wiesz, Bellator to duża federacja, nie? Za, ocean, za oceanem. Gdzieś tam u nas się pojawiło te pierwsze gale K S W, a ty już w Bellatorze, taka druga siła wtedy po, od razu po U F C. No dużo takie wyróżnienie, nie?
No tak, no to
Jak wspominasz, jak wspominasz te czasy, nie? Bo to, to też fajne, fajnie, fajnie byłoby.
pamiętam, że no faktycznie też się bardzo cieszyłem, że taka organizacja się do mnie odezwała. Już nie, nie pamiętam dokładnie, jaki rekord miałem wtedy, ale, ale już miałem tych walk sporo stoczonych.
Mhm.
No na początku to się walczyło no, z cztery pięć walk w roku i to było, to była norma. No teraz też jak czasami obserwuję tych zawodników, że toczą kurczę jedną, dwie walki w roku na tym, na tym takim poziomie niskim, no to to jest za mało.
Tak. Poziomie.
No na początku powinno faktycznie tych walk e, robić się więcej.
Dawaj, dawaj, bo się spóźniłeś. Jesteśmy już w Bellatorze.
Idzie Łukasz. <laughs>
Jesteśmy w Bellatorze. Usiądź sobie na moje miejsce. Czemu? A ja sobie usiądę sobie, wezmę krzesełko. I z tyłu do was usiądę, bo jesteście pierwszoplanowymi gośćmi. Wy musicie być na pierwszym planie. planie. O właśnie.
No i tak, dokończę. E, no i tak jak mówię, no jak dosta- dostałem jakby tą propozycję walki e, w Bellatorze, to jednocześnie wtedy Sławek Szamota, mój menadżer, który jest dzisiaj do moim trenerem menadżerem, rozmawiał też z K S W i też miałem taką propozycję walki w K S W, no tylko że wiadomo, wtedy to K S W to było inne K S W niż jest teraz. E, nie było to jeszcze tak bardzo popularne.
Pamiętasz mniej więcej, jaki to był numer K S W? Czy to już była taka przed erą Pudziana, czy to już było po erze Pudziana?
O kur... To było chyba przed erą Pudziana.
Czyli tak naprawdę jeszcze nikt nie wiedział, czym jest K S W.
Na pewno, na, na pewno to było przed erą Pudziana. E, tak jak mówię, tak jak mówisz właśnie, że mało kto wiedział właśnie, co to jest K S W. Eee, no i dla mnie to było wtedy, no wybór był oczywisty, no kurczę, wiesz, no, nikt w tamtych czasach, no to w ogóle wy, wylot do Stanów, jak znajomi mówiłem, że w ogóle, że będę walczył w Stanach, no to każdy mówił, wow, super, do Ameryki pojedziesz, no to, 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 to było coś, coś fajnego.
No co, w sensie czekamy na jakąś decyzję, tak? Że, żeby gdzieś iść.
Próbujemy się naradzić.
A, no to chodźmy, no to chodźmy, zobaczymy dalej i jak coś będzie, to...
Po obiedzie zostało nam tak z dwie godzinki do następnego treningu, więc wyruszyliśmy na miasto. Na Krupówkach jesteśmy, żeby wypić kawkę, usiąść, posiedzieć, pogadać, żeby nie było tylko zamulania w pokoju.
A słońce wysoko, wysoko świeci.
A dziękuję.
Ale to kawkę właśnie w środku tam.
Jak znajdziemy chwilkę czasu, to porozmawiamy razem z Łukaszem i z Marcinem o czasach M M A, w których oni zaczynali karierę. Powiedz mi o skandal, nam opowiedz o skandal. Był, była taka sytuacja i gdzieś tam w internecie wyczytałem, że kiedyś nie wpuścili cię do walki, bo byłeś zbyt młody, a to była walka w kasynie.
Tak, tak.
Było coś takiego i faktycznie nie walczyłeś, bo byłeś za młody?
Tak, to był, to był właśnie finał tego turnieju pierwszego, bo dwa razy startowałem w turnieju, tak, raz przegrałem w finale, później drugi raz wygrałem ten turniej.
Temu
No i tym pierwszym razem, jak byłem, e, doszedłem do tego, do finału turnieju, e, walka była organizowana gdzieś w Hammond chyba, to, na, to nie było w Las Vegas, bo dużo osób myśli, że to w Las Vegas, do Las Vegas mnie nie wpuścili, ale to było gdzieś tam w okolicy Chicago, e, chyba w, w Illinois. E, generalnie w całych Stanach jest, e, no, takie prawo, że tam no, do dwudziestego pierwszego roku życia jest się jakby niepełnoletnim pod tym kątem, że właśnie nie można pić alkoholu, nie można uprawiać hazardu.
pierwszego życia.
No i organizowali tą galę w kasynie. E, jakoś przez przeoczenie wpuścili mnie na ważenie. E, wpuścili mnie na ważenie, wszystko się zważyłem. No i później gdzieś ktoś tam z obsługi tego kasyna powiedział, ale jak on tu, dlaczego on tu wszedł, jak on w ogóle nie ma dwudziestu jeden lat i on tu nie może tutaj wchodzić. No i tam organizatorzy próbowali negocjować, gdzieś tam jakoś to pozałatwiać. Tak naprawdę ja o wszystkim dowiedziałem się, że jakiś, jakikolwiek jest problem dopiero w dzień walki około, nie wiem, piętnastej, szesnastej. Jak już zeszliśmy, mieliśmy jechać na halę, to powiedzieli mi, że wszyscy już pojechali, czekaliśmy wszyscy w lobby hotelowym, wszyscy pojechali, mi powiedzieli, że muszę jeszcze chwilę poczekać, bo ze mną jest mały problem. Wtedy mi wytłumaczyli, o co chodzi, ale powiedzieli, że jakoś to, że jakoś to załatwią. No i czekaliśmy tam godzinę, dwie, trzy, gdzieś tam już, nie wiem, około dziewiętnastej, dwudziestej powiedzieli, no, że sorry, kurde, jest, niestety musimy odwołać twoją walkę, bo e, nie wpuszczą cię do, do tego kasyna. E, więc no faktycznie nie zawalczyłem wtedy. E, nie wyszedłem na tym dość dobrze, bo teraz jak czasami gdzieś tam te organizacje, jak w U F C są takie sytuacje, że ktoś tam nie zawalczy coś, no to Ludzie tam piszą, a nie jest tak źle, pewnie i tak dostał pieniądze, później drugi raz dostanie. Tutaj czegoś takiego nie było. Ja, ja, ja dostałem, dostałem jakby wypłatę za tą walkę, ale później nie dostałem tej samej wypłaty za następną walkę, więc generalnie no po prostu dwa razy robiłem wagę, dwa razy leciałem, się przygotowywałem się, a dostałem jakby faktycznie pełną wypłatę za, za jedną walkę.
Nie było, nie dostałeś wypłaty. Wyjść do tyłu. Okej, to jest etap Bellatora, młodego Marcina Helda, który debiutował w Bellatorze, dwa razy był w turnieju. Łukasz, twoje początki w M M A. siódma trzydzieści, takim marszobiegiem będziemy pod, podbiegać pod górę, godzinka biegu, wracamy na śniadanie i o jedenastej trening. Dotleni, przypali płuca, rozrusza się. No i na cały dzień będzie miał mnóstwo energii, nie będzie zamulony. E, od razu endorfinki pójdą do góry, człowiek od razu będzie uśmiechnięty, więc dużo pozytywnego z taką poranną wyprawą. No i też kondycja, zdrowie, żeby podczas walki mieć jeszcze więcej tlenu niż się ma.
Cofnijmy się wtedy do dwa tysiące piątego roku. W tym roku zacząłem, zacząłem trenować. W ogóle dowiedziałem się, znaczy dowiedziałem się o M M A. Tak naprawdę dowiedziałem, zobaczyłem pierwszy raz M M A, nie wiem, w wieku może dziesięciu lat. Na, na kasetach, na, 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 na taśmach wideo, gdzie tam powiedzmy pierwsze walki U F C były, gdzie, gdzie tam powiedzmy bili się No nie wiem, Vitor Belfort, Tank Abbott, yy, jacyś tacy Mark Coleman, tak, ci pie-, pierwsi zawodnicy, którzy, którzy w tym, w tym U F C startowali. No i na Extreme, na Extreme Sports Channel leciały, leciały walki, to praktycznie co, praktycznie codziennie wieczorami leciały te walki. Ja sobie na takim małym telewizorku u mnie w pokoju,
Oglądałeś?
No to, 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 to ja na przykład w ogóle nie oglądałem wcześniej.
piętnastocalowy telewizorek sobie oglądałem sobie.
Przed, <clears throat> znaczy długo, no podejrzewam, że nawet jak miałem tą walkę, w, jak miałem szesnaście lat, no to do tego momentu to w ogóle gdzieś tam nie oglądałem ani tych pierwszych U F C, ani jakichś tam e, innych walk. E, tak po prostu no trenowałem.
Naturalnie wyszło.
Trenowałem brazylijskie jiu-jitsu, wiedziałem, że koledzy z klubu gdzieś walczą i tak jakby tym, tym tropem szedłem, a nie byłem takim fanem właśnie tak jak ty.
Aha, aha.
Łukasz, no czyli dwie inne historie, wspaniale.
Tak, dokładnie. Czyli no, jak zacząłem treningi, to miałem piętnaście lat. Wie-, piętnaście lat, tak. Potem, no,
I to też jest bardzo słuszna uwaga, bo dużo osób się pyta, ty Kacper, mam piętnaście lat i czy w ogóle warto zacząć trenować, bo coś osiągnąć, bo już za późno zacząłem trenować. No ja generalnie uważam, że każdy wiek jest dobry, żeby zacząć trenować. Niekoniecznie jest zbyt późno, żeby osiągnąć dużo w sporcie, eee, więc
piętnaście lat to jeszcze nie jest tak późno. Są, zawo- są zawodnicy tacy, którzy gdzieś tam w wieku osiemnastu dwudziestu lat zaczynają i faktycznie jeszcze coś osiągnęli, nie?
to nie jest późno, nie? Jeszcze później zaczynali, nie? Tak, i faktycznie zaczynają zdobywać tam osiągnięcia na świecie, więc
Wiadomo,
dokładnie.
zaczynajcie zawsze.
wiadomo, że nie można być, no to nie, to pewnie nie są osoby takie, które do, w tym wieku były grube i nic nie robiły, no gdzieś tam pewnie były w miarę aktywne, tak.
Tak. Jakieś sporty gdzieś tam przewijały się przez całe życie, tylko sportami walki zaczęły się trochę później niż wcześniej. piętnaście lat, Łukasz Sajewski.
No tak, ja jestem tego samego zdania. Zacząłem treningi w wieku piętnastu lat, a pierwszą zawodową walkę miałem w wieku siedemnastu, amatorską właściwie też. siedemnaście lat. Ty, Marcin, miałeś szesnaście, prawda?
szesnaście, tak.
szesnaście, no. Moje pierwsze zawody, no to pierwsza liga Shooto w Krakowie. Też startowałeś na tych zawodach, prawda?
To ja tak daleko pamięcią nie sięgam. Wiem, że były jakieś zawody, ale, ale z kim walczyłem, gdzie to było, to
A ja pamiętam. Ja pa-, ja pamiętam, ja pamiętam. No na pewno wygrałeś wtedy kategorię siedemdziesiąt kilo. Yy, w, właśnie w, w Shooto w Krakowie. To było w ska-, nie, przepraszam, w, w Skale, tak? Tam tak,
No, w
<laughs> Tak,
w Skale.
skale, tam jest taka fajna hala,
no, no, to w Krakowie.
No, ja startowałem wtedy w siedem sześć, też
no.
Mhm.
wtedy to właśnie moje pierwsze zawody, które powiedzmy jakoś tam dobrze mi poszły i trzy walki stoczyłem, wygrałem amatorskie na, na matach wtedy jeszcze. No i tak to się zaczęło. Tak to się zaczęło. Właściwie tak po powiedzmy, no mniej więcej dwóch latach treningu. Pierwszy gdzieś tam powiedzmy zaczynałem tak naprawdę, jeśli o mnie chodzi, no to ja zaczynałem od siłowni, bo z kolegami, z kolegami na osiedlu zrobiliśmy sobie swoją siłownię i bicepsy były pompowane.
Tak, karabiny były naładowane.
<laughs> Tak, no tak, takie, takie były początki. No a później wiadomo, gdzieś tam Gdzieś tam z kolegami nawet były takie epizody, że w wakacje trenowaliśmy nawet w lesie, coś tam robiliśmy, jakieś oglądaliśmy instruktażówki, takie rzeczy. Wiadomo, to wszystko takie
Takie pierwsze początki.
A to faktycznie, to faktycznie pokazuje, że nie ma jakiegoś jednego przepisu, że y, trzeba robić tak, trzeba zacząć jak się ma, nie wiem, osiem dziewięć
dziecię, dziecięce zabawy, tak?
Tak.
lat i robić w ten sposób, tylko e, no jedni zaczynają, widzisz, od siłowni, inni kurczę od brazylijskiego jiu-jitsu, od boksu, jedni, jedni, w, jedni w młodym wieku, drudzy starsi i, i, i jak ktoś jest, jak ktoś jest zawzięty, faktycznie się przykłada, o, ciężko trenuje, no to można, można zajść daleko.
A niektórzy od karate, nie? <laughs> Starszy. Nie ma, nie ma tego... Mi się wydaje, że po prostu wytrwałość, bo też dużo spotkałem wybitnych sportowców, którzy byli w młodym wieku niesamowicie, niesamowicie uzdolnieni, no ale nie wytrzymali gdzieś tej dyscypliny sportowej i w późniejszych latach po prostu sobie odpuścili. I nawet jeśli ktoś był, kto na macie był może równy z tobą albo czasami z tobą wygrywał, to po jakimś czasie on nie dorównywał tobie, po prostu widać było, że ty odstajesz, no i po jakimś czasie już go nie było na treningach, a ty dalej trenowałeś. Więc też dużo na pewno w swojej karierze spotkaliście takich sportowców, że po prostu ta wytrwałość sportowa gdzieś zanikła, no i odpuścili sobie.
Tak, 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 tak.
Bardzo, bardzo, bardzo wiele jest takich osób.
Instincts going no looking back like a bat with an eye patch. All black through the woods with a backpack and a lit match. Spark one time, get the whole city looking like a dark shade of orange when I burn it.
Ostatni trening tego obozu. Ja z Łukaszem zostaję jeszcze tutaj w Zakopanem, aby pochodzić po górach albo bardziej pobiegać, żeby zrobić jeszcze e, taki tlen pod walkę. Więc bawimy się tutaj na macie, żegnamy się z chłopakami i widzimy się w kolejnym odcinku.
So by the lake, ten holes on the grapes, new clothes in a row full of J's and a lemon in the garage. Looking like a zoo in here, whole crew in here. What it do in here? Think I lost my mind. Loose screw in here, then I walk outside. And everybody looking at me while I got them all in my sights. Picking them off, taking them out, looking like daylight in the night. And I'm killing somebody if they're really.
dwudziestego dziewiątego maja dwa tysiące dziesiąty rok, Marcin Held, Łukasz Sajewski walczą na gali. Pamiętacie, jak ta gala się nazywa?
Angels, Angels of Fire, no.
Tak, to też pamiętam, no, w takim amfiteatrze to chyba było.
Yy, tak, tak.
No.
Ja oglądałem tą walkę wielokrotnie, bo już jest na YouTube, dałem wam przypitkę. Jakie pamiętacie te emocje? Łukasz był wtedy niepokonany. Podobny wiek, wszyscy byłeś niepokonany, dwóch niepokonanych zawodników wchodzą do, do ringu, bo wtedy klatki nie było na tej, na tej gali.
Ja też byłem niepokonany wtedy. Tak, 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 no.
E, dają mega fajną, zajebistą, widowiskową walkę.
Niestety ja przegrałem wtedy.
Finalnie wyszło tak, że Marcin wtedy przegrał, Łukasz wtedy wygrał. E, jak ten, jaki ten czas był w, właśnie w, tej, w tym momencie, jak się spotkaliście?
Ja pamiętam, że po walce to byłem załamany. No dla mnie, no kurczę, wiesz, tak jak mówię, no nastawiałem się na to M M A, jak przegrałem, to mówię, kurde, co ja teraz będę robił. No ale, a, ale Sławek mnie wtedy uspokoił, powiedział, że no spokojnie, na walka. Później na szczęście, no tak jak mówię, w tamtych czasach walczyło się częściej, gdzieś tam później z, za, już nie, nie pamiętam, czy to było za miesiąc, czy nawet za dwa tygodnie, miałem trzy tygodnie później kolejną walkę, już się odkułem.
No tak. Trzy tygodnie później miałeś, trzy tygodnie później.
Nie, nie ma co się zniechęcać do takiej porażka, no kurde, to jest ta, taki to, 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 to jest taki sport niestety, że tutaj kurczę drobny, Co, coś się wydarzy drobnego i można przegrać.
Ja pamiętam, jak ja swoją pierwszą walkę przegrałem. Nie?
Aha, dokładnie, no pomijając, że tak naprawdę nasza walka była taka remisowa, prawda?
Tak, no to...
No bo dokładnie, takie, to był wtedy taki czas jeszcze M M A, że, że walki były dwurundowe, yy, i no teraz walki odbywają się na dystansie trzech rund,
I to były dwie rundy tylko, no. Wyrównana walka, no. A to
Trzech rund.
więc, więc dokła-, przez
K S W jeszcze tak robiło chyba dlatego
Tak,
jeszcze przez
wszyscy tak.
tak, tak.
No.
jakiś czas, tak. Więc teraz to jest jakby wszystko bardziej transparentne, tak? No bo jednak dwie rundy, jedna dla jednego, druga dla drugiego i wtedy później co zrobić, tak?
Tak, i było wyrównane, tak, i był problem, no.
A teraz...
No.
Twój debiut w U F C był wydłużony, ale poprzez Bellatora, więc zupełnie inna droga. E, ty miałeś okazję walczyć i debiutować w Niemczech. E, jak ten czas przygotowań i wiesz, tego momentu, gdzie wtedy dopiero Polacy zaczęli być e, zauważalni na tym mapce U F C i chętnie brali bardziej Polaków niż wcześniej.
Mhm, no co ja mogę powiedzieć, no tak jeśli o mnie chodzi, no to moja kariera taka była, powiedzmy, miałem mieszane takie, mieszaną drogę, no w sensie pr-, dużo jakby problemów z kontuzjami, nie? W sensie miałem, miałem takie, takie etapy, że momenty, że na przykład miałem dwa lata przerwy przez, przez to, że, że, że gdzieś tam powiedzmy za dużo, czy za dużo trenowałem, czy gdzieś ta regeneracja nie była taka odpowiednia, jak powinna być, tak? I przez to, przez to gdzieś tam ta cała droga mi się wydłużyła. No ale tak, no generalnie wspominam bardzo dobrze całą, całą taką przygodę swoją z tym, z tym U F C. Pierwsza walka, pierwsza walka, y, którą stoczyłem w Berlinie, no to super, no w sensie piętnaście tysięcy ludzi, wielka hala, duże wydarzenie. Przegrałem walkę przez decyzję w tam wtedy, ale niczego nie żałuję, tak wychodziłem do walki. Być może nie przygotowany tak jak, tak jakbym, tak jakbym sobie tego życzył, ale no już też czasu się nie cofnie, prawda?
No ale umówmy się, nie wiadomo ile razy będziemy przygotowywać się do jakiejś kolejnej walki. Zawsze chcemy to zrobić na, jak najlepiej potrafimy, ale umówmy się, że zawsze coś idzie nie tak, że zawsze w jakimś etapie przygotowań jest coś, co się po prostu spierdoli.
No dokładnie.
I ja wiele razy też miałem tak, że sobie wszystko idealnie zaplanowałem, no ale jakiś etap przygotowań było tak, że po prostu musiałeś odpuścić, bo byłeś zbyt zajechany, a to był twój najlepszy moment, żeby podkręcić śrubę, albo po prostu jakaś mikrouraz się pojawił, musiałeś odpuścić. Ja miałem problem z plecami i walczyłem z trzema przepuklinami i ja już miałem taką wizję, że już koniec ze sportem, że ja już mogę tylko patrzeć, oglądać i wspierać tak jako trener, a nie jako zawodnik. No ja też miałem, <laughs> kurde, takie czarne wizje, co nie?
No dużo razy się zdarzało, że leciałem na przykład gdzieś do Stanów na walkę, przez, nie wiem, czy przez podróż tam w samolocie, coś dolatuję na miejsce, a tam kurde gardło zaczyna boleć, gdzieś tam się kaszle i kurde wiesz, jakieś tam szybko tabletki, wychodziło się do walki tak naprawdę lekko przeziębionym, no takie rzeczy też się zdarzają.
In the garage, looking like a zoo in Here, whole crew in here.
Etap Bellatora się zakończył, jest etap U F C Marcina Helda.
What it do in here?
Jak, jak wspominasz ten czas, jak, jak te emocje towarzyszyły, że dołączysz do grona innych Polaków, gdzie już byłeś na ryn- rynku amerykańskim i ci doskonale tam znali.
Czy wspominam tak średnio, no ja generalnie chcę jeszcze tam wrócić, bo nie czuję, że zrobiłem to, co powinienem, tak, no.
Maxa.
No pierwszą walkę, no zaś ta kondycja w pierwszej walce, ale to, to dlatego wzięliśmy walkę w Mexico City, e, gdzie tak jakby no wiedzieliśmy, że to jest wysoko, to było dwa i pół tysiąca metrów nad poziomem morza.
Mhm.
Ja walczyłem wtedy z Sanchezem. E, no teraz no Sanchez do, do dzisiaj jeszcze gdzieś tam walczy i kurde się obija, a wydaje mi się, że był spokojnie do pokonania. Po, po U F C trafiłem do A C A, tam już poszło bardzo dobrze i tak naprawdę po, po tych trzech wygranych walkach z rzędu w A C A, w U F C ostatnią walkę też wygrałem, więc tak naprawdę miałem cztery wygrane z rzędu, to trochę liczyłem tak po cichu, że, że wrócę do U F C, że U F C będzie zainteresowane.
Że wróci. Ale przyszła pandemia, dużo... Z...
Nie, to jeszcze było, to, to jeszcze było przed pandemią, to, to, było, to, to, to był jeszcze ten końcówka tego roku e, przed pandemią, tak?
Aha. No, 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 no. Normalnego.
E, tylko to był taki okres, że faktycznie oni mieli bardzo dużo zawodników wtedy pokontraktowanych. I, i U F C e, dawało mi taką odpowiedź, jaką daje większości zawodników, e, właśnie takich, że, no, że oni są bardzo zainteresowani, że bardzo by chcieli, ale na razie nie mają miejsca, że jak będzie jakieś miejsce, to się odezwą. Więc no to jest generalnie tak, daje im taką furtkę, że po prostu jak oni będą, ktoś im wypadnie, gdzieś będą chcieli, no to, e, to się zgłoszą.
To się zgłoszą.
No. No to ja stwierdziłem, że no okej, no dobra, jak tak, no to idę do innej dużej organizacji, do której chcia-, która, która słyszałem właśnie, że jest bardzo popularna, jest znana i, i faktycznie mają dużą telewizję, szybko się rozwijają, bo oni teraz dopiero, teraz robią chyba dopiero trzecią galę, ale to jest organizator, właściciel tej organizacji to jest, yy, no to oni robili wcześniej tego w S O F A, tak,
Jest na... Tak. Okej.
World
World Series of Fight.
Tak, czyli bardzo duża
Series of Fight.
Tak, czyli, czyli generalnie no, w A C A na przykład tak miałem, że już później liczyłem, że dadzą mi walkę, w pewnym momencie liczyłem, że dadzą mi walkę o pas, tej walki jednak nie dali, no bo tam ktoś inny miałem dostać.
organizacja. Walka o pas.
Tu jest fajna, czysta sytuacja, walczysz w turnieju, masz turniej, po prostu jak wygrywasz, zdobywasz pas. Mhm. Nie ma znaczenia, czy y, jeden robi z siebie y, jakieś tam, no, czy, czy robi show w telewizji, jest bardzo bardziej popularny, drugi mniej popularny i ten bardziej popularny dostanie walkę o pas.
Tak, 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 tak. I ją...
Tutaj nie ma, nie ma to w ogóle znaczenia, każdy ma tak same, takie same szanse, żeby ten pas zdobyć, liczy się tylko poziom sportowy, więc jakby to mi się spodobało. Jak dobrze pójdzie, będzie pięć walk w tym roku, ee, wtedy na konto wpadnie milion dolarów, później kolejne, <laughs> kolejne pięć walk w przyszłym roku wpadnie drugi milion i
To, że? Stosik. I kolejny milion.
Tego,
wtedy idziemy do U F
I
tego ci
C.
wtedy idziemy do U F C.
<laughs>
Bardzo tego Marcinowi życzymy.
życzymy.
Łukasz po dłuższym czasie teraz będzie powoli wracał na większe obroty, bo miał w przerwie poprzez tę kontuzję.
A my Was możemy zaprosić, nie wiemy kiedy, ale na kolejną edycję w kampu tutaj w Zakopanem, bo na pewno już, już
Tak, kolejną edycję zrobimy na pewno po mojej walce. Walczę dwudziestego trzeciego kwietnia, więc myślę jakoś w maju.
którą będziemy mogli oglądać na T V P Sport, bo już wiemy, że już będzie transmitowana w Polsce, więc wszyscy będziemy oglądali i trzymali kciuki.
Dokładnie. Więc proszę się, proszę się pogodzić z T V P. Od teraz już nie jest takie, <laughs> nie jest takie złe.
Tak. <laughs> Nie już, nie już takie złe.
<laughs>
Puszczają walkę M M A i naszego roda, rodaka za, za granicą, więc super. To jest bardzo dobry plus dla, dla wszystkich. Zapraszamy na kolejną edycję Fighters Camp w Zakopanem. Mega wiedza, Marcin Held, MAteusz Gucman. Trzymamy kciuki
I oczywiście, że będą oglądać twój kanał.
i będziecie oglądać mój kanał. Subskrypcja, łapka w górę. Dziękujemy, bo my zawijamy już się na trening.
A my lecimy na trening. No.
Piona, dziękuję.
Dzięki, pozdrawiam.
And everybody looking at me while I got them all in my sights. Picking them off, taking them out, looking like daylight in the night. And I'm killing so many if they really wanna get involved. And everybody falling from the elevator. Now I'm Ray Rice in this. It's like I'm rice and take a bite, it's nice. And I have a nice time with it. By the time that it finds the way to the right side of him, not even a Heimlich can save him. A selective finger to you imbeciles. Tell me what's been getting into you. Envy will kill you. She said I'm a gentleman. I admit a lot of women set up on my ottoman. I don't give a damn like an auto with no time to kill. I've been feeling like.